Dzisiaj w tym studio będziemy się zastanawiać, kto powinien być kandydatem Platformy Obywatelskiej na prezydenta RP. A kandydat Platformy Obywatelskiej z dużym prawdopodobieństwem może te wybory wygrać, więc tak naprawdę będziemy się zastanawiać, kto byłby lepszym prezydentem. I będziemy to robić w wyśmienitym gronie, bo z nami są Marcin Meller.
Dobry wieczór Państwu.
Leszek Miller.
Dobry wieczór.
Grzegorz Sroczyński.
Dobry wieczór.
Igor Zalewski.
Dobry wieczór.
A ja się nazywam Robert Mazurek i
Radosław Sikorski, lat 61, minister spraw zagranicznych. Ukończył studia na Uniwersytecie Oksfordzkim. Obecny minister spraw zagranicznych sprawował tę funkcję również w latach 2007-2014. Wcześniej pełnił obowiązki ministra obrony narodowej, a także marszałka Sejmu. W latach 2019-2023 był posłem do Parlamentu Europejskiego.
Ja uważam, że Rafał Trzaskowski był optymalnym naszym kandydatem w 2020 roku, kiedy on był takim jedynym, najważniejszym politykiem obozu proeuropejskiego, demokratycznego i stawką wyborów była praworządność. Dzisiaj się czasy zmieniły. Stawką wyborów dzisiaj jest bezpieczeństwo międzynarodowe Polski. I ja po prostu uważam, no mam obiektywnie więcej doświadczenia. Mam mocniejsze karty. Więc to nie jest kwestia tego, kto jest lepszy czy gorszy. To jest kwestia doboru właściwego człowieka do właściwych zadań. Wie pan, gdyby pan wybierał przewodnika po Warszawie i chciał pan zwiedzić Muzeum Sztuki Nowoczesnej, no to nawet ja bym wybrał Rafała Trzaskowskiego. Ale gdyby pan chciał zwiedzić Muzeum Wojska Polskiego, to ja się bardziej nadaję. Potrzebny jest też prezydent, który rozumie i wrażliwość konserwatywną i liberalną, obie, ale też który rozumie perspektywę Polski powiatowej, a nie tylko metropolitalnej. Ja jestem z bydgoskiego podwórka. Bydgoszcz jest oczywiście stolicą województwa, ale no to jest perspektywa inna niż ta z Warszawy. Uważam, że wybory w Stanach też są nowym elementem, bo pokazują, że idzie twardsza polityka i że świat się przesuwa na prawo.
Czyli co? Że pan ma większe szanse, bo pan jest większym twardzielem?
No, bywało się na wojnach. Pracowało się w konserwatywnym instytucie w Waszyngtonie i ma się też znajomych z tamtych czasów. Kto jest to w stanie zrobić, nie jest Rafał. Zgadzam się, że Rafał jest bardziej popularny na lewicy. Lewica ma dzisiaj w sondażach między 6 a 8%, a to, co jest na prawo od nas, to znacznie większe bloki wyborców, a ja mam tam poparcie dwukrotnie wyższe od Rafała Trzaskowskiego.
To był Radosław Sikorski, a teraz film zapowiadający kandydaturę Rafała Trzaskowskiego.
Rafał Trzaskowski, lat 52, prezydent Warszawy. Ukończył studia magisterskie na Uniwersytecie Warszawskim na kierunku Międzynarodowe Stosunki Gospodarcze i Polityczne. Na tej samej uczelni uzyskał doktorat. Ukończył również Kolegium Europejskie. Wcześniej był m.in. ministrem administracji, cyfryzacji, a także posłem do Parlamentu Europejskiego.
Najważniejsze, drodzy Państwo, i takiego powinniśmy mieć też prezydenta, to jest prezydent, który jest przewidywalny, który umie się ugryźć w język wtedy, kiedy trzeba. Prezydent, który potrafi budować sojusze. Chodzi nam przede wszystkim o to, drodzy Państwo, żeby mieć prezydenta, który nie dopuści do wojny, który nie dopuści do sytuacji kryzysowej. Tutaj trzeba cierpliwości, trzeba doświadczenia, trzeba kontaktów. Jeżeli trzeba było reagować na wojnę od razu, następnego dnia, ja tydzień przed wojną byłem w Kijowie, to wierzcie mi, że ja na pewno jestem przygotowany na każdą kampanię wyborczą i na to, żeby rozmawiać z ludźmi, tylko warunek podstawowy, żeby oni chcieli rozmawiać z nami. Proszę zerknąć na wszystkie badania, notabene badania, które też przeprowadziła pana stacja i one jasno pokazują, że ja mam przewagę, że więcej osób chce zagłosować na mnie. Jeżeli chodzi o elektorat konserwatywny, to jest albo remis, albo w elektoracie niezdecydowanym czy elektoracie Konfederacji ja mam zdecydowaną przewagę. Proszę spojrzeć na wszystkie badania. No wszystkie badania jednoznacznie pokazują, kto ma większą szansę wygrać wybory prezydenckie, kto jest bardziej popularny w większości elektoratów. Tego bym się trzymał, nie opinii, tylko faktów. Ja mówię bardzo dobrze o Radosławie Sikorskim, cieszę się, że on też dobrze mówi o mnie. Ja uważam, że w dyplomacji warto być osobą przewidywalną i wyważoną, natomiast rzeczywiście zgadzam się z Radosławem Sikorskim, że tu chodzi o olbrzymie doświadczenie w radzeniu sobie z sytuacjami kryzysowymi. Chodzi tutaj o olbrzymie doświadczenie, jeżeli chodzi o odporność na stres. Za mną, przypominam Państwu, bardzo trudne kampanie, dwie kampanie warszawskie, kampania prezydencka. To pokazuje odporność na stres. Za nami tutaj, jak wszyscy stoimy, radzenie sobie z bardzo wieloma sytuacjami kryzysowymi. W pewnym sensie zarządzanie Warszawą w tak trudnych czasach jak 8 lat PiSu, pandemia, wojna, uchodźcy.
Kategoria numer 1 to jest charyzma. Będziemy się zastanawiać, który z tych kandydatów dysponuje większą charyzmą.
Żaden z nich nie jest mistrzem charyzmy. Natomiast jeden jest pozbawiony toksyny. I to powoduje, mam na myśli oczywiście Rafała Trzaskowskiego, to znaczy, że jednak jakiś ten... Teoretycznie, gdybym stosował kryterium czysto techniczne, pewnie dałbym obydwu trójkę,
Za charyzmę.
ale...
Tak, za charyzmę. Za charyzmę.
Za charyzmę, tak?
Tak, ale w tej skali od 1 do 5.
Mhm.
Natomiast biorąc pod uwagę tą taką budowaną w czasie spotkań z ludźmi przez Rafała Trzaskowskiego atmosferę takiego ciepłego kolegi, którą się stara robić, to bym dał 3,5, a Radosławowi Sikorskiemu za te no, takie toksyczne wjazdy 2,5, więc żeby nie było remisu, to zrobię chyba...
3 i 2?
Pierwsza kategoria, to żeby nie było przykro, to Trzaskowskiemu dam 4, a Sikorskiemu trójkę.
To
Trzaskowski jest dobrym przykładem, jak się wychowuje liderów. Natomiast chciałem się panom przyznać, że ta sytuacja dla mnie jest o tyle krępująca, że my tutaj mamy się wypowiadać o politykach, na których na przykład nie możemy głosować w wewnętrznym referendum, bo nie jesteśmy członkami Platformy Obywatelskiej, chyba że ktoś jest.
Nie.
No, nie mamy tej pewności. Może ktoś jest właśnie.
No, ale nie. Więc to po pierwsze, to mi przypomina taką <laughs> sytuację, że gospodarz zaprasza mnie do sypialni, pokazuje dwie damy i mówi, która ci się bardziej podoba, doradź mi, którą mam wybrać. No mam za mało doświadczeń, żeby decydować.
Zaczynać.
Grzegorzu?
No tak, no zwróćcie uwagę, że w tych prawyborach w tę chłopięcą charyzmę wali właśnie Sikorski, przekonując swoich kolegów partyjnych, że za pół roku na pewno będzie wojna i on jest jak znalazł wtedy. Co trochę właśnie jest, znaczy właśnie ja się zgadzam z tym, co Marcin powiedział, dlatego że Sikorski uchodzi za takiego człowieka właśnie z większą charyzmą, poważniejszego, większego kalibru. No ale przepraszam, pisanie do własnych kolegów partyjnych, że ja coś wiem, ale nie powiem, a w ogóle to będzie wojna, a w ogóle to głosujcie na mnie, bo jak będzie wojna, to ja będę lepszy. Przepraszam, no to jest chłopiec w krótkich majtkach. No rozumiesz, to bardziej jest takie... Więc ja chyba się bardzo zgadzam z tym, że ta charyzma Sikorskiego jest charyzmą twitterowo taką chłopięcą, no może.
Teraz przejdźmy do popularności. Popularności, czyli tego, kto ma po prostu większy elektorat, kto ma większe szanse wygrania w tych wyborach prezydenckich. Gdyby się wsłuchać w te filmiki, które opublikowaliśmy na początku, no to by się okazało, że obaj panowie mówią dokładnie przeciwne rzeczy.
Tak.
To znaczy zarówno Rafał Trzaskowski, jak i Radosław Sikorski twierdzą, że z badań wynika, że elektorat Konfederacji głosuje na nich.
Na nich, tak.
Rafał Trzaskowski jest przekonany, że ma większe poparcie w elektoracie prawicowym i Radosław Sikorski też jest przekonany, że ma większe.
Radosław Sikorski zrobił badania w Anglii i wyszło mu, znaczy angielska firma, nie w Anglii, i angielska firma mu zbadała, że w ogóle on jest lepszy. Tak, mówi.
Trudno, trudno, żeby było inaczej.
W każdym razie, no dobra, panowie, popularność, czyli który z nich ma, mówiąc wprost, większe szanse?
Jakich firm nie wynajmowałby badawczych Radosław Sikorski, z jakich krajów by ich nie wynajmował, no to po prostu nie jest tak popularny jak prezydent Warszawy, co ten udowodnił, no po pierwsze w poprzednich wyborach, po drugie no nieustająco jest jedną z najbardziej popularnych postaci, co wynika z rozmaitych badań firm nie brytyjskich, tylko polskich. No i ja tej jego charyzmy nie kupuję, ale ludzie jakoś to lubią i po prostu prezydent Warszawy jest osobą lubianą. Sikorski ma tutaj przerąbane w elektoracie PiSu, dlatego że on się wywodzi z PiSu. I wywodzi się z tej prawicy, więc jest w pewnym sensie renegatem.
Mhm.
A renegatów najbardziej się nienawidzi. To jest człowiek, który odszedł z PiSu, atakuje PiS bardzo ostro, bardzo niefajnie traktował świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego na przykład i to mu się i w PiSie, i w elektoracie PiSu pamięta.
I vice versa, on też...
To jest swój, który zdradził. Więc ja nie sądzę, żeby on miał szansę w prawicowym elektoracie, przynajmniej tym pisowskim.
A w konfederackim?
To już bardziej.
Wiem, że pewnie może się część widzów obruszyć, ale Trzaskowskiego jest dużo trudniej nie lubić niż Sikorskiego.
To jest przezroczysty.
Nie, nie zgadzam się. On po prostu, ja zupełnie poważnie uważam, możemy sobie podyskutować, ale że Trzaskowski jednak stara się lepiej czy gorzej jakieś te koncyliacyjne ruchy wykonywać. On nie ma przesłania nienawidzę ludzi.
Wiesz co, ale przepraszam cię, jego ruchy koncyliacyjne ograniczają się do tego, że przed każdymi wyborami jedzie autobusem oraz zgłasza pomysł, by jedna z ulic nazywała się ulicą Lecha Kaczyńskiego.
No. Na odwrót, Robert. Na odwrót, Robert. To inaczej, to jak na polską scenę polityczną, naprawdę, gdybyśmy mierzyli strzykaną nienawiść przez kandydatów, u Trzaskowskiego jest tego naprawdę niewiele.
Najpierw ulica, a potem jedzie metrem.
Kompetencje. Tu chyba nie trzeba tłumaczyć. Nie chodzi nam oczywiście o wykształcenie, a jeśli by jednak trzeba było.
Trochę też.
No dobrze, bo kompetencje to jest coś więcej. Jakie kompetencje ma? Kompetencje polityczne, kompetencje do tego, by być prezydentem.
Mnie ta piątka nie dziwi, bo o Rafale Trzaskowskim można powiedzieć, że z zawodu jest prezydentem.
Jest jakiś związek?
Znaczy, czym on innym się w życiu tak naprawdę zajmował niż bycie
No tak.
Nie, był wykładowcą uniwersyteckim.
prezydentem?
Słuchajcie, ale jest okazja, żeby zapytać premiera Millera, czy jest jakiś związek
Był ulubieńcem profesora Geremka.
A był ulubieńcem. I to jest taki zawód, ulubieniec.
między pańskim głosowaniem, panie premierze, wysokimi notami, a tym, że prezydent Kwaśniewski poparł właśnie Sikorskiego.
Ach, też chciałem zapytać.
Mnie to też zaskoczyło, ale tłumaczę sobie w ten sposób, że to jest dowód na legendarną wręcz elastyczność pana Kwaśniewskiego. Dlatego Dlatego, że on 4 lata temu poparł Trzaskowskiego.
Grubo.
A
Ale to po co mu to poparcie?
mnie się wydaje, że Kwaśniewski dowiedział się, że Miller popiera Trzaskowskiego, <laughs> więc on poparł Sikorskiego.
Okej, czyli
Panowie, w każdych wyborach prezydenckich kandydaci na ten wysoki urząd zachowują się tak, jakby to były wybory na urząd prezesa Rady Ministrów,
tak jest.
Mhm.
a nie prezydenta. Oni sobie nie zdają sprawy, że mówią o sprawach, które ich nie
Zdają sobie, ale
No ale są pytania o te sprawy.
dotyczą.
To wyborcy sobie nie zdają sprawy.
Leszek, wyborcy sobie nie zdają sprawy.
Dlatego też ja od lat wysuwam postulat, że jak kiedyś będzie sprzyjający klimat, żeby znowelizować konstytucję.
Tak jest.
Niesamowite. Jestem za.
Ja też.
Znaczy zlikwidować powszechne wybory prezydenckie.
Bo oczywiście, że tak.
Tak.
Absolutnie.
Oczywiście to tak.
Absolutnie tak. One nie mają żadnego sensu.
Tylko że Polacy, ale Polacy na to nie pozwolą, bo to jest fajna zabawka. Zobacz, że frekwencja jest tu największa.
Posłuchaj, w Polsce międzywojennej, tak opiewanej często jako wzór do naśladowania, nigdy nie było wyborów bezpośrednich, tylko zawsze przez Zgromadzenie Narodowe.
Słuchajcie, wybory prezydenckie.
No bo chodziło o to, żeby sprawdzić, czy on gada po francusku, rozumiem.
Pochodzenia
No
Jest taka historia, nie daje głowy, że jest prawdziwa, ale jest smaczna, więc ją opowiem. Mianowicie w kampanii poprzedniej prezydenckiej ktoś z Platformy zauważył, że Trzaskowski mało jeździ na wieś, więc zaproponował, że gdzieś tam w jakiejś wsi jego znajomej jest festyn i żeby Trzaskowski pojechał na ten festyn. No i poszli z tą propozycją do Trzaskowskiego, on tak wysłuchał i tak, nie, no przecież ja już byłem w Pabianicach.
No ale gdy mówimy o doświadczeniach Rafała Trzaskowskiego samorządowych, no to czy one się tak do końca przydają? Czy to, że Rafał Trzaskowski jest w stanie postawić jakiś brzydki biały klocek w centrum Warszawy, będzie potem sprawiało, że to się jakoś przełoży na skuteczność jego prezydentury?
Będzie stawiał brzydkie białe
Wiesz, chciałem powiedzieć, że po pierwsze
Prezydent Polski nie stawia klocków w centrum Warszawy i nie buduje kładek, ani tramwajów, tylko
ale coś zbudował, no poza tym słuchajcie.
chodzi o to, że wiesz,
no niestety zbudował. No to jest duży plus, gdyby już zaprzestał
Nie, no.
Nie, no nie jest taki zły, no.
tego swojego hobby.
Nie no, błagam was.
Sama sytuacja zarządzania dużym miastem. Lech Kaczyński też z Warszawy poszedł na prezydenturę. Jacques Chirac był merem Paryża. Tych przykładów można przytoczyć bardzo dużo. Jednak, cokolwiek by nie powiedzieć, bycie prezydentem stolicy kraju, dwumilionowego miasta, etc., kierowanie bardzo znacznym zasobem ludzkim i tak dalej, i tak dalej.
Nie, nie bardzo dużo.
Tak, to jest predyspozycja do sprawowania najwyższych urzędów, cokolwiek się sądzi o tym, co Trzaskowski zrobił bądź nie zrobił w Warszawie. Więc siłą rzeczy, jeżeli ktoś nie jest tragicznym prezydentem Warszawy, stolicy, a nie jest tragicznym, będę się dyskutował, można dyskutować, czy jest dobrym, niedobrym, to jest to predyspozycja do sprawowania funkcji prezydenta.
Predyspozycja.
Tego.
Spytajcie o kategorię zaplecze.
O, świetna kategoria.
No to proszę, skoro świetna i bardzo ważna,
Bardzo, bardzo ważna.
To zagłosujmy.
to
Ale zaplecze przy tych wyborach, czy w ogóle zaplecze jako takie?
Polityczne. Zaplecze polityczne.
Takie, no, rozumiem, że chodzi o takie bliskie otoczenie współpracowników,
Mhm.
Tak.
Kogo weźmie ze sobą do Pałacu Prezydenckiego w razie czego?
zaufanych ludzi. Tak jak miałeś Iwińskiego kiedyś.
Jacy to ludzie, mądrzy czy głupi, szkodliwi czy nieszkodliwi?
No.
Dobra.
No ale czy wiemy, jakie ma zaplecze Trzaskowski, bo jakie ma Sikorski, to wiemy.
No mniej więcej wiemy, no mniej więcej wiemy.
Tak.
Ty nie wiesz?
Nie wiem.
A, to przepraszam.
No to trzeba dać mu
Ja będę głosował
To wzięliśmy
jedynkę w takim razie.
tak, jak tutaj mój sąsiad.
To 5 i 1.
niekompetentnego.
No serio, serio.
Nie no.
Ja to uzasadniam.
Zacznijmy od Radosława Sikorskiego. Czadosława.
Zaplecze.
Sikorski, tak.
1, 1, 1, 1.
Jezu!
U, rany.
Dałbym niżej, ale nie można.
Znaczy ja bym dał 0, gdyby było, ale nie daliście.
Nie, minus.
No to mogę tak zrobić, 0.
Ale dlaczego?
Nie no, błagam cię, no Sikorski w Pałacu Prezydenckim to są silni razem i Roman Giertych, to jest obraza dla urzędu prezydenta.
No i jeszcze Anne Applebaum.
Anna Applebaum to bym chciał w sprawach międzynarodowych, wiesz, bo to jest bardziej, tam jest pozycja międzynarodowa, to znaczy te porównania do Hitlera, Mussoliniego i Stalina i tam jeszcze parę innych rzeczy.
A ja w trupach w szafie.
Natomiast chodzi mi teraz o zaplecze.
Mhm.
Zaplecze Radosława Sikorskiego to jest żadna tajemnica. No, głównym tam mastermindem za jego plecami jest Roman Giertych, czyli jeden z najbardziej toksycznych i destrukcyjnych polityków w Polsce. Wiesz, no, to jest kwestia porównania. Gdybym nie widział, co się z drugiej strony gotuje, to być może dałbym trójkę po prostu.
Znaczy no, jeśli ja miałbym coś powiedzieć, to po pierwsze ja osobiście znam niektórych ludzi z otoczenia Rafała Trzaskowskiego i po prostu bardzo ich lubię. Mniejsza o to, kim są ci ludzie, po prostu się znamy.
Ale z polityki czy z miasta?
Raczej to są tacy miejscy ludzie niż
Ludzie z miasta.
tak.
To
I ich lubię i choćby z tego powodu dodałem ten
brzmi jak...
Ja też ich lubię.
jeden punkcik. Po drugie, no, jest tam jakaś gromada ludzi, którzy wykonują ciężką pracę, bo akurat też można to powiedzieć, że Trzaskowski to nie jest człowiek, który się kojarzy z tytaniczną pracą.
Oj, nie jest. Gdyby była kategoria pracowitość, to...
Dobra.
Tak, i tutaj też mówię, dlatego osobowość moim zdaniem jest istotna, a nie tylko kompetencje. Natomiast zebrał sobie taki zespół ludzi, który realizuje w Warszawie jakąś wizję. Ona nam się może nie podobać, tak jak, nie wiem, przy tym muzeum.
Czyli może spokojnie jeździć po Polsce, bo Warszawa działa.
Tak.
Tak to zorganizował.
I to jest coś, no, wizja dosyć lewicowa, taka progresywna, czyli tam...
Kompletnie nie, ale...
Znaczy, no, jeżeli chodzi o komunikację, to tak, że...
No ale no. I wszędzie stoją ci samochody i nie można przejechać rowerem.
No dobra, ja w każdym razie chciałem powiedzieć, że ja nie krytykuję tego.
No dobra, no.
Znaczy, bo lepiej, że człowiek ma wizję, tak, niż zbiera przypadkowych ludzi.
No to mamy następną kategorię. Trupy w szafie.
Dobrze, Rafał Trzaskowski, od niego zaczęliśmy. Jednak jakąś amunicję, którą można w niego strzelać, znaleźliście, skoro dostał głównie noty 3.
Znaczy, no amunicja polityczna to jest krzyże i jeżeli się będziemy jeszcze cofać i LGBT, tak?
Myślałem, że powiesz o Czajce.
Chyba nikt tego już nie pamięta, wiesz.
Już nie pamiętam.
Nie, Czajka, nie, poza tym Czajka w skali ogólnopolskiej nie ma znaczenia, natomiast chodzi mi o to,
Posprzątane, naprawione.
No akurat w skali ogólnopolskiej ma głównie.
Powiesz to w Płocku. <laughs>
<laughs> Nie no,
No tak, no tak.
mówię w skali ogólnopolskiej, naprawdę
przepraszam cię, eksportowanie guana z Warszawy po całym kraju ma znaczenie ogólne.
Ale na północ tylko.
Ale sprawdziłbyś naprawdę, kto pamięta Czajkę? Nie sądzę.
Nie, myślę, że teraz już nikt.
No dobrze, czyli krzyże i LGBT.
Ale co chciałem powiedzieć? Mianowicie ja nie rozumiałem tej decyzji akcji z krzyżami, dlatego że o ile wtedy ta uchwała, czy jak to się nazywało w sprawie LGBT przed wyborami 20 roku, można założyć, że Rafał Trzaskowski kierował się swoim światopoglądem politycznym, dobrymi intencjami, nie biorąc pod uwagę konsekwencji tego w wyborach prezydenckich. Ja pamiętam, rozmawiałem ze znajomym socjologiem w kampanii, kiedy już Trzaskowski zastąpił Kidawę Błońską. I on mówił, pokazywał mi wykresy poparcia dla Trzaskowskiego, że to było niemalże kopiuj wklej dynamika wzrostu Lecha Kaczyńskiego z roku 2005, dobrze?
Mhm.
I zapaść nastąpiła, kiedy odpalono LGBT w kampanii. Wtedy się załamała kampania Trzaskowskiego, skończyło się porażką. I chodzi mi o to, że mając to doświadczenie, nie rozumiem, po co była ta akcja z krzyżami. Autentycznie nie rozumiem. Dlatego, że no co, że wygrał, że zapunktował wśród najbardziej lewicowych swoich sympatyków. Oni i tak by albo zagłosowali, albo tam paru by nie poszło.
Widać, że sam Rafał Trzaskowski nie rozumie, po co była ta akcja, skoro teraz mówi, że w ogóle takiej akcji nie było i że to wszystko jest kłamstwo i że żadnych krzyży nie zdejmował.
Tak, on się wycofuje z tego całkowicie.
Na małych targowiskach, gdzie są różni ludzie, i sympatycy, i przeciwnicy i tak dalej. I na drugi dzień po tym filmie Sekielskiego,
Nie. Pan mówi o Sekielskim kampanię europejską wcześniej. A ja mówię teraz o, to się nazywało, mówię o filmie z kampanii 23.
a to ja mówię o tej wcześniejszej, ale prawdopodobnie puenta
Dobrze, ale historia może być ciekawa i może coś dowodzić.
Mhm.
pasuje. Otóż ja gdzieś o 7 rano, bo to trzeba było wcześniej na takie targowisko pójść, i od razu oczywiście zostałem otoczony przez ludzi, którzy tam byli, słuchałem różnych skarg i w pewnym momencie jakaś pani powiedziała mi, czy ja oglądałem ten film.
Mhm.
Ja powiedziałem, że oglądałem i przypuszczając, że mam przed sobą sojusznika, powiedziałem, no widzi pani, jaki jest Kościół.
Ona wtedy powiedziała: panie Miller, to jest nasz kościół, a nie pana. I niech się pan odczepi i niech pan powie panu Siekierskiemu, żeby się odczepił od naszego kościoła. My możemy mieć pretensje, ale wy nie.
Moim zdaniem takim trupem w szafie jest po co nam CPK, skoro jest lotnisko w Berlinie. I granie takimi wypowiedziami trochę może pokrzyżować szyki Rafałowi Trzaskowskiemu.
Ale Trzaskowski może na to odpowiedzieć, że nie wystarczy wybudować lotnisko, trzeba też zapewnić, żeby tam samoloty lądowały.
Trzeba też wybudować Berlin, żeby miało sens.
Trzeba wybudować Radom. A w Radomiu jest taki przykład właśnie, jest lotnisko.
Ale to zachłyśnięcie się Rafała Trzaskowskiego Europą, Berlinem, innymi krajami, to nie jest coś, co może mu ciążyć?
No wiesz, połowa, <laughs> na tym polega urok naszego kraju, wiesz, że połowa jest taka, połowa jest taka. No i pytanie, <clears throat> czy się wahnie o te 2%.
Tak, ten margines.
Ale wydaje mi się, że zachłyśnięcie się Zachodem to nie jest nic złego. No, każdy tam pewno
Dla Polaków
Dobra,
mniej czy bardziej przychodzi.
nie jest.
panowie, no mów.
Natomiast to lotnisko to jest bardzo słuszne, bo to pokazuje, i PiS będzie to wykorzystywane na pewno, że PiS jest formacją, która chce modernizacji, unowocześnienia Polski, a taki Trzaskowski ma to w nosie. Że dla niego są te sprawy obyczajowe, liberalne ważniejsze niż CPK.
To dawno temu spotkałem się z panią z Departamentu Stanu, która mnie pytała właśnie o Radosława Sikorskiego. No i sobie rozmawialiśmy w pewnym momencie, no ona sama zaczęła opowiadać i mówi, że Sikorski w Ameryce ma opinię ogromnego aroganta i bufona, że to jest człowiek, który rozmawia z Amerykanami z poczuciem wyższości. Ja ona powiedziała coś takiego, to jest człowiek, który nawet gdyby rozmawiał z królową brytyjską, to rozmawiałby z nią z poczuciem wyższości. No może jednak coś takiego... Panowie, dobra.
Ale zanim tam ta kategoria, to teraz pozycja międzynarodowa.
Pozycja międzynarodowa. Leszek Miller daje Rafałowi Trzaskowskiemu piątkę.
Nie, tym razem nie daje, dlatego że akurat jeżeli chodzi o pozycję międzynarodową, to nazwijmy to, że ona jest umiarkowana w przypadku Trzaskowskiego. To tutaj byłbym skłonny przyznać mocniejszą pozycję wyjątkowo panu Sikorskiemu, który od lat jest obecny na arenie międzynarodowej, w Parlamencie Europejskim też był bardzo aktywny.
No, nawet tak nisko jak czwórkę.
Natomiast czy właściwie wykorzystuje tą swoją pozycję, to jest temat
Mhm. No dobrze, to może
To zagłosujmy.
do rozmowy.
zagłosujmy.
Radosław Sikorski.
Radosław Sikorski. Pozycja międzynarodowa Radosława Sikorskiego.
Dobra, niech będzie.
4, 5, 4, 4.
4, 5, 4, 4. To zabrzmiało, jakbyśmy mieli przedstawiciela Polski w najwyższych światowych elitach.
Igor.
Wiesz co, to co opowiadałeś, tę historię,
Mhm.
to mi się akurat podobało. Podoba mi się to w Sikorskim, że potrafi być arogancki nie tylko wobec jakichś tam gości z PiSu, czy Moniki Olejnik, czy kogokolwiek, ale że jest bufonem także w obliczu Amerykanów. Bo to mało kto na świecie tak potrafi.
Ja kiedyś opowiedziałem dowcip kiedyś w Waszyngtonie.
O kobietach?
Nie, nie spodziewałem się reakcji.
O Sikorskim.
Bo nie, mówiliśmy o stosunkach polsko-polsko.
O Liliputach.
Widzę, że dowcip o Liliputach się podobał, bo
Poniósł się po internecie bardzo.
Rozniosło się.
o stosunkach polsko-amerykańskich. I ja powiedziałem, że wiecie, to w Polsce się tak mówi, że nie przypadkiem jest liczna Polonia w Stanach Zjednoczonych, bo dawno, dawno temu mnóstwo Polaków tutaj przyjeżdżało, bo byli mamieni obietnicą, że w Ameryce ulice są brukowane złotem. Jak tu przyjeżdżali, to po pierwsze okazywało się, że ulice nie są brukowane złotem, a po drugie, że są normalnym kamieniem brukowane, a po trzecie, że oni właśnie mają je brukować.
Krzysiek wcześniej, te jego dwa bodaj występy w ONZ-cie, no to było mistrzostwo. No to jak on grillował tego ambasadora Rosji, czy Rosję w ogóle, wiesz, to ja to sobie obejrzałem.
A nie będzie... A te hasła, że on był twarzą resetu, no, czyli to wszystko, co sufluje PiS.
No był twarzą resetu, no
No ale to
Oczywiście, ale wiesz co, pytasz,
ale to wtedy świat resetował.
świat był.
jeżeli pytanie jest o pozycję międzynarodową, tak?
Tak.
No to pewnie, wiesz, w jakimś szeroko rozumianym świecie ludzi, którzy cokolwiek tam wiedzą o sprawach międzynarodowych, czy wiedzą, gdzie leży Polska i tak dalej, i tak dalej, no to Sikorski się tutaj wybija, no. A poza tym naprawdę ja potem jeszcze się nawet ciekawiłem, kto wykonywał porównywalne akcje z nim, jeśli chodzi o to gadanie do Rosjan, no to wiesz, no.
Mało kto by nie powiedzieć.
Ale tym smutniejsze jest to, że on taką pozycję swoją niszczy takimi tweetami, chociażby jak o tym
Tak, to jest kompletnie bez sensu. To jest, a tu pewnie dochodzimy znowu do ego, ale nie chcę się bawić w jakąś psychologię, bo po co mu mówienie publicznie, że poniżej jego godności jest przyjmowanie jakichś generałów od Trumpa?
rurociągu.
To przecież...
Jeżeli oni mogą się znaleźć zaraz gdzieś, no może nie w górnej administracji, ale w środkowej, a tam będzie miał tam po prostu pod górkę.
No właśnie.
No.
No,
Rafał Trzaskowski.
Rafał Trzaskowski, jego pozycja międzynarodowa.
Poprosimy o noty.
Mhm.
4, 3, 3, 3.
Tak, no wyraźnie niżej. O, tak.
Ale nie jakoś bardzo nisko.
No dobrze.
No trochę tak nie zaszkodził, nie błysnął, kontakty ma.
Po francusku mówi.
No i pamiętajmy, jest prezydentem.
Po angielsku też.
Co się na wsi przydaje, tak, polskiej.
Na francuskiej bardzo.
On chyba 6 językami mówi.
Nie wiem, Tadeusz Iwiński na pewno zna ich więcej.
No zdecydowanie więcej oczywiście, Tadeusz.
Ale nikt już nie pamięta, kto to jest.
Pamiętacie taki zespół Blue Cafe?
O Jezu.
O Jezu.
Pamiętamy.
No.
To przed wojną było.
Panie premierze, zaskakuje mnie pan swoim.
Ale ty nam
Nie wiem, którą, ale przed wojną.
Tatiana Okupnik.
ale zaimponowało nam, że ty pamiętasz.
Tatiana Okupnik. Siedziałem kiedyś obok Tadeusza Iwińskiego na koncercie Blue Cafe i jak pamiętacie, to Tatiana Okupnik śpiewała po hiszpańsku kilka piosenek.
Co byście tam robili? Mhm.
I ja pół żartem, pół serio, jak ona śpiewała jakąś piosenkę po hiszpańsku, mówię: Tadeusz, jak oceniasz jej hiszpański? A Tadeusz posłuchał chwilę i wiesz, nieźle, ale ten andaluzyjski akcent.
<laughs> Czas ogłosić, że nasze prawybory wygrał Rafał Trzaskowski.
Tutaj widzimy wszystkie głosy.
A proszę bardzo.
Uj, to dużą przewagą.
Zdecydowanie 2,75 Radosław Sikorski, no i ponad 4 punkty dla Rafała Trzaskowskiego. A właśnie, a czy my wiemy już, jak głosowali nasi widzowie?
I jeszcze to zliczamy.
Jeszcze nie wiemy, jeszcze liczymy. No dobrze, to
Jeszcze to zliczamy. Natomiast tu widzimy, że mamy kandydata prawie idealnego.
mamy bardzo wysoką, tak, średnią Rafała Trzaskowskiego i słabą Radosława Sikorskiego.
Robert, mogę jeden postulat? Gdyby nałożyć potem te nasze wyniki, jak już będą faktyczne głosowania, wyniki w Platformie i porównać, na ile nasza średnia trafiła w głosowanie powszechne.
Zobaczymy oczywiście, jak zdecyduje Platforma.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.